Nie krzyczę. Bo kraj, który krzyczy za dużo, przestaje słyszeć własny puls. Puls.
Mówicie wzrost, a ja widzę paragon. Czynsz rośnie szybciej niż godność i plan. Bezpieczne ulice, tak, to prawda, ale portfel chudszy, gdy kończy się miesiąc i prąd. Nie chcemy cudów z telewizyjnych studiów, chcemy, by praca znaczyła coś więcej niż zmęczenie. Między wypłatą a jutrem jest cisza, w tej ciszy ludzie uczą się liczyć marzenia. Nie wojny słów, nie flag na ekranie, tylko szkoła, co uczy myśleć, nie czekać. Lekarz, co leczy, nie walczy z systemem i dom, który nie znika w ratach jak sen. To nie bunt. To rachunek sumienia w złotówkach. Ej. Ze mgły wychodzą cienie, nie grożą, nie krzyczą. Patrzą jak ojcowie, co już wszystko widzieli. Jeden niesie prawo jak kręgosłup narodu, drugi sumienie, co nie dało się sprzedać. Nie pytają, kto rządzi, pytają, po co istnieje władza. Mówią, siła bez ducha gnije, a duch bez pracy zamienia się w mit.
Magia kraju, szepczą, nie jest w hasłach ani murach. Jest w tym, kto tak nie patrzy od tchnienia.
Obudź się. Nie przeciw komuś dla czegoś.
To jest nasza ziemia, nie pole bitwy, nie puste słowo. Jeśli chcesz, by magia została, to jest nasza ziemia, nie pole bitwy, nie puste strony.
O. Nie czekaj, aż ktoś naprawi wszystko za ciebie, bo kraj to nie urząd, to my po pracy. Głosujesz portfelem, rozmową, uczciwością, każdym niewypowiedzianym w odpowiednim czasie. Ucz dziecko pytać, nie tylko słuchać. Szanuj sąsiada, nawet gdy myśli inaczej. Nie karm strachu, on rośnie szybko. Karm odwagę, ona buduje powoli. Jeśli chcesz stabilności, bądź stabilny. Jeśli chcesz prawdy, nie sprzedawaj jej tanio. Nie wszystko musi wygrać dziś, ale wszystko musi przetrwać jutro. O.
To nie hymn, to instrukcja obsługi wspólnego domu.
Jeśli chcesz zmiany, instrukcja złości. Jeśli chcesz zmiany, by magia została. Jeśli chcesz zmiany, jeśli chcesz przeszłość. Jeśli chcesz zmiany, by magia została.
Środek drogi nie jest słabością. Jest sztuką przetrwania.